Sponsorem programu jest Orlen, sponsor generalny Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Adam, trochę, trochę to się zaczęło fatalnie tutaj, jak chodzi o mężczyzn w Zakopanem. Pogoda nie dopisała, no ale na pogodę nie mamy wpływu. Natomiast yy, obserwowałeś tutaj, jak to wyglądało wszystko, cała organizacja tej imprezy, no bo to nie wy organizujecie, prawda?
No nie, ale myślę, że jeśli chodzi o organizację, nie, nie wygląda to źle, choć powiem szczerze, że wczoraj oglądałem dziewczyny, bo nie zdążyłem dojechać w telewizji, byłem w lekkim szoku, jak podawano po drugich skokach tylko drugi skok i nie było wiadomo, o co się chodzi w tym wszystkim. No ale błędy zdarzają się i tym najlepszym. E, ja myślę, że dzisiaj akurat no, pogoda jest jaka jest. Przechodzi jakiś front, leje, e, wieje, e, także nie jest łatwo i myślę, że słuszna decyzja, że akurat jutro ten konkurs się odbędzie, bo jutro ma być zdecydowanie lepiej i miejmy nadzieję, że będzie równy, ładny konkurs.
Na skokach w Polsce nie jesteśmy przyzwyczajeni do takich pustek na trybunach, rzekomo wszystkie bilety były wyprzedane, ale jednak chyba nie wszyscy dotarli.
Może pogoda ich trochę zniechęciła. Z drugiej strony dużo też ludzi stało tam jakby, więc też nie było widać na tych trybunach, czy faktycznie one są pełne. To jest też nowość, bo na średniej dopiero te, te trybuny dobudowano przed igrzyskami. Dla nas akurat fajnie, bo kiedyś mówiliśmy o tych trybunach już podczas Mistrzostw Świata Juniorów, bo nie, nie było jak wpuścić kibiców. Eee, no i udało się, że, że te trybuny gdzieś tam powstały. Eee, no fajnie jakby były pełne. Mam nadzieję, że jutro się tak stanie, że pogoda ma być zdecydowanie lepsza i też kibice jakby dopiszą, choć jestem w szoku przyjeżdżając do Zakopanego, że mamy ferie, a tych ludzi wcale nie ma tak dużo, więc no jakiś wpływ to ma też i na tych kibiców, którzy tutaj przyjechali i przyszli na skocznię.
A jakie są głosy z F I S-u, bo my jako dyscyplina jesteśmy gośćmi tych Igrzysk Europejskich, ale mamy tutaj dyrektorów Pucharu Świata mężczyzn, kobiecego. Jak oni to wszystko oceniają i widzą skoki w takim wydaniu?
Powiem szczerze, jeszcze nie rozmawiałem z nimi na ten temat, ale gdzieś tam widziałem i Sandro, i pozostałych, którzy przechodzili i się uśmiechali, więc wydaje się, że fajnie. Znaczy ja myślę też, że to jest jakby trochę taki ukłon w stronę skoków, patrząc na to, że to są dyscypliny raczej letnie. My zostaliśmy do tego zaproszeni i cieszymy się, że możemy w tym, w tym uczestniczyć. Jest to na pewno duże święto. W Polsce tak, tak dużej imprezy jeszcze, jeszcze nie było. No i miejmy nadzieję, że wszystko będzie fajnie rozegrane, bo to też później ta opinia idzie w świat.
Wczoraj zawody kobiet, jutro mixed, no i wielka chwila, debiut Haralda Rodlauera. Jakie są te realne oczekiwania wobec jego osoby, jego efektów pracy?
Ha, dzisiaj nie odpowiem na te pytania, jakie są realne, bo to jest trudne pytanie. Dopiero zaczynają, więc trzeba im na pewno dać trochę czasu. Gdzieś tam po różnych wywiadach i po różnych jakby rozmowach z trenerami, nie tylko z Haraldem, wiem, że idzie wszystko w dobrym kierunku i trzeba trochę spokoju i takiego czasu w tym momencie, żeby, żeby faktycznie ten postęp był widoczny. Wczoraj nie było go widać, <laughs> więc niektórzy mogą być rozczarowani, ale też byłem sportowcem i wiem doskonale, że czasem faktycznie trzeba tego czasu troszkę na to, żeby, żeby był ten postęp widoczny.
Gdzie skoczek narciarski znajduje się pod koniec czerwca, mówiąc o formie?
Na początku przygotowania do zimy, <laughs> tak to można powiedzieć, więc nie jest to na pewno proste. Zresztą po wypowiedziach różnych zawodników i trenerów widać, że, że troszkę tak z przymrużeniem oka patrzyli na te zawody. No, dużo ekip przyjechało, no, można powiedzieć, że większość przyjechała w tych pierwszych składach ze względu na, ze względu na rangę tych, tej imprezy, ale, ale na samym początku, jak rozmawialiśmy o tych zawodach, dosyć pesymistycznie patrzyli ze względu przede wszystkim na to, że jest to bardzo wczesna pora. No, koniec czerwca to jest taki właśnie ten początek, półtorej, dwa miesiąca niektórzy są w przygotowaniach do zimy. Tym bardziej, że dużo z, nie tylko z trenerów, zawodników, ale i ludzi uważa tę dyscyplinę jako sport zimowy i do tego się głównie przygotowywuje. Ale fajnie, no, że, że, że zostaliśmy zaproszeni do tej imprezy i że możemy w tym uczestniczyć, więc dlatego też na pewno nawet przez to, że jest to początek sezonu, to wszyscy zawodnicy i trenerzy w stu procentach będą starać się, żeby jak najdalsze skoki oddawać i jak najlepsze wyniki osiągać.
A w którą stronę to zmierza? Bo inauguracja Pucharu Świata na początku listopada, finał w kwietniu, teraz impreza mistrzowska w czerwcu. Skoki pokrywają całoroczny kalendarz.
To jest akurat fajne, bo jednak mimo wszystko ta dyscyplina stała się troszkę taka całoroczna. To już też nie jest tak, że jest to tylko zima, tak jak dawniej było, ale też jakby myślę, że tutaj dużo zmierza w tym kierunku, że, że te hybrydy się pojawią, więc myślę, że to jest też takie jakby pokazanie jakby tego pierwszego kroku w tą, w tą stronę. E, też wiemy doskonale, że są przymiarki, że kombinacja norweska gdzieś tam na kole, kolejnej olimpiadzie, nie tej, która jest przed nami w, we Włoszech, tylko kolejnej, może się już nie pojawić. Też słuchy dochodzą, że nie wiadomo co ze skokami, bo jest to droga impreza, przygotowanie obiektów i tak dalej, i tak dalej. Więc musimy wszystko robić w tym kierunku, żeby zachęcić nie tylko jakby organizatorów, ale przede wszystkim kibiców i fanów, żeby ta dyscyplina nie straciła na jakości, ale też żeby była popularna przez cały rok i to zainteresowanie nie spadało.
Czy ta dyscyplina nie straci na jakości, skoro Sandro Pertile mówi, że no sorry, na igrzyska prawdopodobnie wprowadzimy y, limit kwoty startowej do trzech zawodników na igrzyskach. To Słabe by było.
No powiem szczerze, że tutaj akurat troszkę się z tym e, sprzeczamy, bo de facto my nie jesteśmy za tą opcją. E, idzie to bardziej w kierunku tych słabszych krajów, żeby tych słab, tych krajów było więcej przede wszystkim, żeby teoretycznie były równe szanse, ale no niestety sport nigdy nie był równy i nigdy nie będzie równy, ale zawsze wygrywają ci najlepsi i mimo wszystko to zainteresowanie przede wszystkim w tych krajach, w których jest ten sport popularny, jest większe i to też powinno w tę stronę iść, że te kraje powinny mimo wszystko trochę bardziej dominować, a te słabsze kraje mimo wszystko powinny mieć większe wsparcie jakby w, przede wszystkim w rządzie, żeby, żeby rozwijać. Jeśli komuś nie zależy, to nic nie rozrobimy w tym kierunku, żeby, żeby to się faktycznie w tych słabszych krajach rozwijało. Jak popatrzymy się dobrych parę dziesiąt lat temu, Polska też nie była, królowała w skokach i też musieliśmy sobie z tym radzić. No i później udało się jakby spowodować na tyle zainteresowanie i rządu, i ministerstwa, i kibiców, że jesteśmy teraz w tym miejscu, w którym jesteśmy. No śmiało możemy powiedzieć, że jesteśmy jednym z krajów, które są, skoki są bardzo popularne i też trochę ciągniemy to, więc dla nas na pewno jest to troszkę krzywdzące.
To nie jest też tak, że F I S powinien wspierać właśnie te mniejsze kraje? No bo w kombinacji norweskiej, która być może się nie pojawi, są w zasadzie cztery kraje, które się liczą. W skokach jest sześć i niedługo może tych krajów być mniej.
Też twierdzą, że wspierają, ale no nie jest to za bardzo widoczne, więc dlatego no gdzieś tam najłatwiej jest powiedzieć komuś dziękuję, a nie jakby pomóc, więc no miejmy nadzieję, że to się zmieni, no, że jednak jak kombinacja norweska, tak skoki nie stracą przede wszystkim na jakości. Też z drugiej strony patrząc na to, że faktycznie po pewnych sondażach, które są już przeprowadzane, czterdzieści pięć minut pierwsze e, zawodów w telewizji są bardzo popularne i oglądalność jest duża, później zaczyna to spadać, więc myślę, że tutaj większym e, rozwiązaniem, czy lepszym rozwiązaniem byłoby wymyślenie czegoś, co spowoduje, że faktycznie te skoki będą trwały do godziny, ale ta cała formuła nie będzie się aż tak diametralnie zmieniać, jak, jak, jak planuje F I S.